Jaki będzie czołg Challenger trzy? Wielka Brytania jakiś czas temu postanowiła stworzyć Challengera trzy, czyli nowy czołg, który ma zastąpić jego wysokość Challengera dwa. Ale Wielka Brytania nie chce zbudować zupełnie nowego czołgu od podstaw, tylko poddać już posiadane czołgi, Challengery dwójki, bardzo głębokiej modernizacji, żeby wyeliminować te niedociągnięcia, wady, jakie w tym dotychczas stosowanym czołgu się znajdują. W końcu żaden czołg nie jest idealny, oraz zamontować to, czego jeszcze nie było, to co było jeszcze niedostępne, gdy Challengery dwójki były projektowane i produkowane. I chociaż Challenger dwa był modernizowany, to nie wszystko da się zrobić bez bardzo głębokich zmian. A zmiany są na tyle duże, że według Brytyjczyków należy nazwać ten czołg nową maszyną, już oznaczoną cyferką trzy. Więc te zmiany mają być tak głębokie. I właśnie dzisiaj o tych zmianach, ponieważ się rozgadałem, a nie mówię o zmianach. Tutaj zacznijmy od tego, że Challenger trzy będzie posiadał zupełnie nową wieżę. Czyli tą starą wieżę ściągamy, a na jej miejsce jest wstawiona nowa wieża. Nowy wygląd, nowe opancerzenie, nowa budowa oraz, co bardzo ważne, zupełnie nowa armata. Nie jak do tej pory armata gwintowana L trzydzieści A jeden o długości pięćdziesięciu pięciu kalibrów, oczywiście stu dwudziesto milimetrowa, ale gwintowana, coś co obecnie nie zdarza się, jeśli chodzi o czołgi podstawowe. Niestety powodowało to i nadal powoduje, że opracowywanie nowych pocisków jest kosztowne i tutaj nie ma zamienności. Pasują, można powiedzieć, tylko do tej armaty, tylko do Challengera dwa i nowa armata ma być już gładkolufowa, ma to być armata Rheinmetallowska L pięćdziesiąt pięć A jeden, też o długości pięćdziesięciu pięciu kalibrów, też sto dwadzieścia milimetrów, ale zwykła gwintowana armata, która ma być przystosowana do wykorzystywania zwykłej natowskiej amunicji, tej programowalnej, no ogólnie wszystkich. Więc teraz Challenger trzy będzie mógł użytkować amunicję taką samą jak Leopardy dwójki, Abramsy, K dwa. Więc bardzo duża zaleta. Oczywiście te możliwości tej armaty mają być na odpowiednio wysokim poziomie. Nie powiedziałem, mogłem na początku powiedzieć, za osiemset milionów funtów ma być zmodyfikowanych sto czterdzieści osiem pojazdów. sto czterdzieści osiem Challengerów dwójek ma zostać zmodyfikowanych, reszta przynajmniej na razie nie. Ale idziemy dalej. Oczywiście nowa wieża poza nową armatą ma zapewniać też wyższy poziom opancerzenia.
Oraz ma zawierać zupełnie nowe przyrządy obserwacyjno-celownicze Thales Orion. Tutaj i dowódca, i działonowy mają posiadać bardzo zbliżone do siebie przyrządy o bardzo dużych możliwościach. Ogólnie cała elektronika, całe S K O, czyli system kierowania ogniem, ma zostać wymieniony. Tutaj te możliwości tych przyrządów celowniczych, obserwacyjnych i dowódcy, i działonowego oraz tych, które obsługuje kierowca, mają być na współczesnym poziomie, chociaż te w Challengerach i tak były bardzo, bardzo dobre, ale one mają być jednymi z najlepszych. Do tego całkowita wymiana elektroniki, że ten czołg ma być po prostu mądrzejszy, tak jak wiele osób mówi o naszej K dwa, że jest najnowocześniejsza w tej materii. Challenger ma też taki być. Dodatkowo czołgi te mają mieć możliwość komunikowania się w bardzo dużym zakresie z innymi czołgami, czyli takie dwa Challengery trójki mogą ze sobą rozmawiać, mówić co widzą w czasie rzeczywistym i te informacje przekazywać też dalej. Czyli dwa współpracujące ze sobą Challengery trójki, ale też na przykład inne pojazdy będą mogły tą wiedzę wykorzystywać. Na przykład tu jest jeszcze jeden przeciwnik, ustaw się tak i tak, strzel w tym kierunku, albo na przykład wycofaj się, ich jest zbyt dużo, wzywamy wsparcie, coś, co daje bardzo duże możliwości. Nowe, stare czołgi, jakby to nie nazwać, poza tym, że ta wieża będzie lepiej opancerzona, mają być chronione również przez zamontowany aktywny system samoobrony Trophy. Choć najprawdopodobniej zamówiono tylko sześćdziesiąt zestawów, tylko albo aż, i one mają być montowane wedle potrzeby. Czyli wszystkie Challengery trójki mają być przystosowane do zamontowania systemu Trophy, Trophy, tylko że to nie będzie zawsze na nich niejako zamontowane. Tylko sześćdziesiąt z nich będzie w ten system wyposażone. Myślę, że z biegiem czasu również inne ten system dostaną. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to za system, jest to system składający się z radarów, które wykrywają nadlatujące granaty z granatników przeciwpancernych oraz pociski z pepeków, przeciwpancernych pocisków kierowanych, czyli tych na przykład naramiennych wyrzutni, ale też tych cięższych również. I taki radar wykrywa, specjalny system, komputery obliczają, w którym kierunku jak leci, czy stanowi zagrożenie, i system Trophy w odpowiednim momencie wystrzeliwuje przeciwpocisk, przeciwpociski, które powodują, że ten nadlatujący pocisk, granat zostaje zniszczony i nie dolatuje po prostu do pancerza. Oczywiście lepiej nie znajdować się na drodze ani jednego, ani drugiego, jeśli chodzi o piechotę, ale ta skuteczność jest na niesamowicie wysokim poziomie. Poza zupełnie nową wieżą z nowym opancerzeniem, W przypadku kadłuba i jego opancerzenia też zastosowane zostaną pewne zmiany. Główną z nich będzie zastosowanie, wymiana pancerza chroniącego przód kadłuba. Tak, żeby to opancerzenie było jeszcze lepsze. Oczywiście, żeby zachować te limity wagi, te sześćdziesiąt pięć ton, żeby ten pojazd nie był zbyt ciężki, żeby no oczywiście mosty i warunki, w jakich ma pracować, nie utrudniały mu tego poruszania się. A żeby się dobrze poruszał, to po pierwsze zmiany będą też w silniku, ale też będą dotyczyły zawieszenia hydropneumatycznego już trzeciej generacji, tak żeby ono było dostosowane do mocniejszej jednostki napędowej oraz do zmian, jakie oczywiście zaszły wśród tych zawieszeń hydropneumatycznych. One i tak były, te zawieszenia i tak były bardzo fajne, ale tutaj dochodzi do zmiany i ta trzecia generacja ma być po prostu kolejnym przeskokiem, kolejnymi możliwościami, zwiększoną wytrzymałością, zwiększoną, zwiększonym komfortem, stabilnością. Ale silnik. Oczywiście silnik będzie po prostu mocniejszy. Zamiast dotychczasowego tysiąc dwustukonnego silnika C V dwanaście sześć A zostanie wprowadzony silnik C V dwanaście dziewięć A o mocy tysiąca pięciuset koni mechanicznych. Tutaj należy zaznaczyć, troszkę odbiegał tym swoim V dwanaście od Perkinsa, generującym tysiąc dwieście koni, kiedy Leopardy dwójki czy też Abramsy, Leclerki miały tysiąc pięćset konne silniki, a tutaj Challenger ma tysiąc, miał, ma, przepraszam, ma nadal, jeszcze nie jest zmodyfikowany, zmodernizowany, miał i ma tysiąc dwieście koni. Oczywiście mobilność była wystarczająca, ale postanowiono zwiększyć moc tak, żeby ta mobilność, tak żeby ta mobilność uległa polepszeniu. Więc zmian sporo. A jeszcze transmisja, przekazanie napędu, skrzynia biegów też mają zostać zmodyfikowane, nie tylko ze względu na większą moc, ale też żeby te osiągi, mobilność była odpowiednia, żeby ten wóz reagował tak jak trzeba. Tych zmian jest oczywiście więcej. To są te główne zmiany, takie najbardziej widoczne, najbardziej reklamowane. W rzeczywistości tych zmian będzie o wiele więcej. Zmieni się dużo. We wnętrzu, na zewnątrz nie tyle, ale te wszystkie rzeczy, które da się unowocześnić, które da się ulepszyć, które zwiększają poziom bezpieczeństwa i możliwości tego pojazdu, zostaną po prostu zmienione. Tak, żeby Challenger trzy był jednym z naj-, żeby nadal był jednym z najlepszych czołgów na świecie, kiedy już inni wprowadzą swoje pojazdy. Więc mamy lepszą armatę w nowej, lepiej opancerzonej wieży, z lepszymi przyrządami obserwacyjno-celowniczymi, lepsze S K O, system kierowania ogniem, który pozwoli tym czołgom szybciej wykryć, zidentyfikować oraz wyeliminować przeciwnika. Do tego Dodatkowe opancerzenie, zmiany w opancerzeniu, jeśli chodzi o kadłub, system Trophy, system aktywnej samoobrony, który jest doskonałym remedium na wszelkiego rodzaju granatniki przeciwpancerne czy też pepeki. Do tego mocniejszy silnik, zmiany w skrzyni biegów, transmisji, w przekazaniu mocy, nowe zawieszenie, zawieszenie hydropneumatyczne trzeciej generacji, więc tych zmian jest naprawdę sporo. No oczywiście ta armata, silnik to takie i wieża najważniejsze z nich, ale one bez tych lepszych przyrządów obserwacyjnych, bez lepszego S K O, bez, bez lepszej elektroniki, która pozwala komunikację pomiędzy różnymi pojazdami, to jednak nie byłoby jeszcze wystarczająco, żeby ten czołg można było nazwać nowoczesnym. Więc zmian dużo, zmiany bardzo fajne, zmiany, które można powiedzieć w miarę odpowiadają temu, w którym kierunku się idzie, chociaż tutaj na przykład Anglicy nie zdecydowali się na zastosowanie wieży bezzałogowej z automatem ładującym, czyli czegoś, co obecnie jest niejako takim kierunkiem, w którym podąża większość projektantów myślących o czołgach kolejnej generacji. Tutaj jednak postanowiono, że sama wieża zostanie zmieniona na zupełnie nową, ale na tak daleki, głęboki krok oczywiście nikt nie poszedł, jeśli chodzi o Brytyjczyków. Tutaj jest bardzo ciekawa kwestia, czy ta pomoc Rheinmetalla, ta pomoc ze strony Niemców była tak potrzebna, że Brytyjczycy nie byli w stanie sami wszystkiego tego opracować. Czy przez te lata, kiedy nie projektowali nowego czołgu, przedtem robili to niejako jeden po drugim, nie zatracili tej możliwości na przykład robienia całych wież, całych kadłubów i ogólnie na przykład armat. Czy po prostu był to wybór podyktowany tym, że jest taniej wówczas, że jednak te prace wraz z na przykład firmą niemiecką są szybsze i tańsze, ekonomiczniejsze. Nie wiemy, może kiedyś się dowiemy, co było powodem tej decyzji i czy Anglicy będą, kiedy już stworzą sobie Challengera trzy, chociaż Challenger trzy jest stworzony, tutaj raczej chodzi o jego wprowadzenie, ponieważ już prototypów jest kilka, posiadających tych rozwiązania, które są tymi docelowymi. Więc ciekawe, czy Brytyjczycy skupią się tylko na wyprodukowaniu tych nowych, starych stu czterdziestu ośmiu sztuk, stu czterdziestu kilku sztuk, czyli głębokiej modernizacji. Czy będą modernizować te również inne posiadane przez siebie Challengery dwójki, czy też niedługo rozpoczną również pracę nad kolejnym czołgiem, czołgiem już może przyszłości, jakkolwiek by go nie nazywać. Ogólnie należy stwierdzić, że już Challenger dwa jest czołgiem nowoczesnym, nadal bardzo dobrym, odpornym, o bardzo dużych możliwościach, czołgiem, który naprawdę no, niczego się nie mógł wstydzić, naprawdę doskonale daje sobie radę, dawał i daje i można powiedzieć, że no jest, jest jednym z najlepszych czołgów na świecie. A tutaj mamy bardzo głęboką modernizację, kiedy inni dopiero przymierzają się do opracowywania swoich czołgów, nowych czołgów, czołgów nowej generacji, które dopiero niejako zaczną swoją służbę najprawdopodobniej w połowie lat trzydziestych przyszłego roku, najwcześniej. A Challengery trójki już wtedy będą mogły się pochwalić na przykład dziesięcioletnim okresem służby, ponieważ ta produkcja ruszy z kopyta już, można powiedzieć, niedługo, tych Challengerów trójek. I tutaj jeszcze jedna rzecz. Niedawno mówiłem w materiale o Abramsie X, czyli o takim projekcie czołgu, który prezentuje takie rozwiązania, które mogą być zastosowane w modernizacjach Abramsów albo też nawet w nowym czołgu, że tam również zastosowano zupełnie nową wieżę na kadłubie, który oczywiście został poddany pewnym zmianom, czyli na kadłubie tego zwykłego Abramsa, ale zastosowano nową wieżę i nowy silnik. Więc rozwiązania bardzo zbliżone do tego, co zaobserwowaliśmy, co widzimy w Challengerze trójce. I może kolejne generacje, czy też modyfikacje Abramsa właśnie będą tak wyglądać, a może to już jest taki początek kolejnych maszyn. Nie wiem. Zapraszam również na tamten materiał. Na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że niedługo pojawi się więcej informacji, więcej zdjęć tego brytyjskiego czołgu i wtedy będziemy mogli po, o nim porozmawiać jeszcze więcej. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.